Poszła Kasieńka za Dunaj po wodę,
Jaś za nią, hej, jaś za nią, za swą Kasieńko kochaną, za swą Kasieńko kochaną. Kasiu kochana, z tysiącaś wybrana, wróćże się. Hej, wróćże się, ja ci wódejki dwie konewejki przyniesę. Ja ci wódejki dwie konewejki przyniesę. Kasia stanyła, rączkami trząsnęła i myśli, hej, i myśli, powiesiła se ruciany wianeczek na wiśni. Powiesiła se ruciany wianeczek na wiśni. Poszła Kasieńka za Dunaj po wodę, jaj za nią. Hej, jaj za nią, za swą Kasieńko kochaną, za swą Kasieńko kochaną. Kasiu kochana, z tysiącaś wybrana, wróćże się. Hej, wróćże się, ja ci wódejki dwie konewejki przyniesę. Ja ci wódejki dwie konewejki przyniesę. Kasia stanyła, rączkami trząsnęła i myśli, hej, i myśli, powiesiła se ruciany wianeczek na wiśni. Powiesiła se ruciany wianeczek na wiśni.
Tak?
<laughs>